Dominic Toretto i jego rodzina już po raz dziewiąty zawojują wielki ekran. Cześć, tutaj Piotrek, a dzisiaj skupiamy się na gorącej premierze widowiska Szybcy i wściekli 9. Będzie akcja, będą pościgi, wybuchy i jeszcze raz akcja. Pomyślałby kto, że zaczyna się dość niewinnie. Dom i Letty żyją sobie spokojnie wraz ze swoim synem Brianem, ale rodzinną sielankę zakłóca pojawienie się Jacoba, dawno niewidzianego brata Doma. Duchy przeszłości mogą być najtrudniejszym przeciwnikiem dla byłego rajdowca i złodzieja. W Szybkich i Wściekłych 9 odwiedzimy nie tylko Londyn, Tokio czy Amerykę Środkową, ale także przekroczymy granicę dotąd nieprzekraczalną. Tak, seria oficjalnie odlatuje w kosmos. I to dosłownie. Kto poleci ku gwiazdom i na jak długo? Tego dowiecie się już podczas seansu. A tymczasem z okazji kolejnej szybkiej i wściekłej premiery przygotowałem dla was szybki przegląd wszystkich głównych części tej znanej z całkowitego braku umiaru serii. No to gaz do dechy, zaczynamy! The Fast and the Furious, znane u nas jako Szybcy i Wściekli. Ależ tu wszyscy są młodzi i jacyś tacy mali. Ośmiopaki i rozbijanie się czołgami wciąż przed nami. Jedynka to po prostu Na fali z Patrickiem Swayze i Keanu Reevesem w wersji samochodowej. Jest skromnie, ale i klimatycznie.
Get her too.
What the hell is that all about?
Too Fast, Too Furious, znane u nas jako Za szybcy, za wściekli. Druga część wielkiego hitu to z jednej strony więcej tego samego, wyścigów, pościgów, kraks i karamboli. Z drugiej strony całość ogląda się jako trochę taką parodię serii. No i minus za brak Doma Toretto. The Fast and the Furious, Tokyo Drift, znane u nas jako Szybcy i Wściekli Tokyo Drift. Tokijski skok w bok, nowy bohater, złotousty Han, cała masa driftowania i Dom w krótkim cameo. No. Na stołku reżyserskim Justin Lin, który wprowadził tę serię na salony kina akcji.
Life's simple. Make choices. Don't look back.
Fast and Furious, znane u nas jako Szybko i Wściekle. Stare wita nowe. Ten film jest trochę jak pomost między poprzednimi filmami o samochodach, a następnymi widowiskowymi behemotami akcji. Najważniejszy news. Dynamiczny duet Vin Diesel i Paul Walker wraca przed kamerę.
Fast Five, znane u nas jako Szybcy i Wściekli 5, to bez wątpienia najlepsza odsłona tego wysokooktanowego cyklu. Dwayne Johnson debiutuje jako bezwzględny stróż prawa Luke Hobbs, który ściga Doma i jego rodzinę. Oczywiście, spoiler alert, finalnie sam do niej dołącza. Furious 6, znane u nas jako Szybcy i Wściekli 6. Seria oficjalnie żegna się z prawami fizyki. Z największych kraks nasi bohaterowie wychodzą cało, Letty powstaje z martwych, a pas startowy nigdy, ale to nigdy się nie kończy. Szósta część to tak naprawdę epilog świetnej piątki. Jest rozmach.
Somebody do something! I got a tank on my ass!
Furious 7, znane u nas jako Szybcy i Wściekli 7. Drugi najlepszy film z serii, wskrzeszający na ekranie nieodżałowanego, tragicznie zmarłego Paula Walkera. Samochody skaczą z budynku na budynek, samochody latają, a Jason Statham gra bez wątpienia najlepszego złoczyńcę serii. Kino zemsty z nostalgiczną, wzruszającą kodą.
Right here takes crazy to a whole nother level.
The Fate of the Furious, znane u nas jako Szybcy i Wściekli 8. Jason Statham zmienia się w tego dobrego, a Dominic Toretto dla odmiany przechodzi na ciemną stronę mocy. Charlize Theron ma warkoczyki i jest hakerem, a gościnny występ zalicza sama Helen Mirren. Poziom absurdu pod sufitem, a ten trend utrzyma się także w najnowszej części. No ale po to tę serię oglądamy, prawda?
Shit! We're gonna need a bigger truck.
Na Szybkich i Wściekłych 9 zapraszamy już od dzisiaj do Multikina. No to co, widzimy się? Jeśli topka wam się spodobała, to dajcie lajka, napiszcie nam coś miłego, a i z subem nie pogardzimy. Wrrr, do zobaczenia!